O, my dzisiaj o czwartej rano, żeby tutaj być na 10.
Mamy oborę wolnostanowiskową, doi u nas jeden robot, dodatkowo jeszcze zajmuje się produkcją serów.
No i świadczące o tym, że idziemy dalej w robotyzację, tak? Czyli ten proces cały czas następuje.
Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią znów spotykamy się na targach Ferma. Tym razem jednak organizatorzy tego wydarzenia zaprosili nas do Bydgoszczy. Jak podoba się panu na tych targach?
No, bardzo mi się podoba. Już cel osiągnięty, rozmawiałem z kim chciałem. Także myślę, że pozytywnie będzie umówieni. Jesteśmy z handlowcem, że przyjedzie do nas na gospodarstwo. Także temat główny został załatwiony. Teraz jeszcze ogarniemy resztę. No myślę pozytywnie, troszkę daleko, bo jestem aż ze Śląska. Także w Łodzi była lepsza lokalizacja. No ale ogólnie bardzo fajnie. Miła atmosfera, jak zawsze.
Może nam pan zdradzić, jaki to cel?
Jaki cel? No głównie stacja odpajania cieląt, bo mamy dzisiaj w systemie Milk Taxi podawane w budkach. No teraz chcemy zmienić coś, no i szukamy tej stacji odpajania cieląt. I jesteśmy już umówieni na spotkanie na gospodarstwie.
Kiedy zamierzają to państwo wdrożyć w życie?
No wdrożyć w życie, <laughs> jak to żona mówi, jak najszybciej. <laughs> Czyli do wiosny być może.
A kiedy państwo w ogóle wystartowali, żeby przyjechać na te targi?
O, my dzisiaj o czwartej rano, żeby tutaj być na 10. Także 4 rano, bo jesteśmy aż od bardzo z południa na samej czeskiej granicy. Także pozdrawiamy wszystkich <laughs> ze Śląska.
Kto zatem sprawuje pieczę w gospodarstwie, jeśli gospodarzy nie ma?
Pieczę w gospodarstwie sprawuje syn, który ma 15 lat. Mamy oborę z dwoma robotami udojowymi. Jeszcze z robotem do podgarniania, do sprzątania rusztów, także zautomatyzowana obora. Ogarnia to jedna osoba, plus młody, plus pracownik, także jest zabezpieczone gospodarstwo.
Czyli rodzice mogą spokojnie załatwiać interesy. Zgadza się?
Interesy mogą rodzice na spokojnie załatwiać. No a jeszcze dodatkowo reprezentuję grupę Ekomleko, bo mamy z kolegami sześcioma, prowadzimy grupę, ja jestem prezesem. No i też w ramach organizacji naszej musimy też brać udział w takich wystawach, także dlatego też tutaj przyjechałem.
A jak ocenia pan tegoroczną edycję targów Ferma?
Targi Ferma myślę pozytywnie, no. Tęsknili już wszyscy chyba za wystawami takimi i za spotkaniem, bo to w jednym miejscu można różne firmy spotkać, także bardzo pozytywnie.
Jak się Państwu podoba na targach?
Generalnie no, organizacja dość fajnie to wszystko wygląda. Nie ma tłumów, można spokojnie sobie pozwiedzać. Dość ładnie to wygląda wszystko.
Jaki jest cel główny Państwa wizyty na tych targach?
Znaczy zobaczyć jakieś nowości, jak zawsze poszukiwanie nowości, tego, co się dzieje aktualnie w rolnictwie, sprawdzenia, czy są jakieś nowe rzeczy, innowacje, które mogłyby nas zaciekawić.
Jakaś innowacja szczególnie zwróciła Pana uwagę?
No tutaj można wymienić tą myjkę na wejściu do mycia kojcy, chlewni. Dosyć fajne urządzenie, innowacyjne. No i świadczące o tym, że idziemy dalej w robotyzację, tak? Czyli ten proces cały czas następuje.
Co poleciłby Pan tym osobom, które wahają się, czy przybyć na te targi, czy nie?
Przyjechać, zobaczyć, każdy niech sam zdecyduje, co mu się spodoba.
A w ogóle na targach Ferma jest Pan pierwszy raz?
Byłem wcześniej parę lat temu w Łodzi.
I tak jakbyśmy porównywali, to która edycja targów jest Pana zdaniem ciekawsza?
Podobny poziom tych targów, zarówno tutaj, jak i w Łodzi. Myślę, że to jest o tyle przyjemnie, że to jest w jednym miejscu. No i chyba jest odczuwalne mniej wystawców.
A Tobie, jak masz na imię w ogóle? Co Panią zainteresowało szczególnie na tych targach?
Na tych targach szczególnie teraz interesują mnie artykuły do cieląt, ponieważ od około pół roku mamy już oborę i teraz potrzebujemy takich bardziej artykułów pielęgnacyjnych dla małych sztuk.
Jak ocenia Pani ofertę tegorocznych targów?
Dopiero niedawnych chwil przyjechaliśmy, ale jak zdążyłam się już przejść tutaj, oferta jest bardzo bogata. Odwiedziliśmy już kilka stoisk i na pewno wzięliśmy ofertę do późniejszego kontaktu.
Bywała Pani wcześniej na targach Ferma w Łodzi?
Tak, zdecydowanie na targach Ferma w Łodzi, jeżeli tylko były organizowane, to braliśmy udział.
Jak ocenia Pani tegoroczną edycję targów?
Tegoroczną edycję targów oceniam bardzo pozytywnie. Miejsce jest bardzo fajne, jest bardzo fajny dojazd, także jak najbardziej oby tutaj te targi zostały.
Poleciłaby Pani to miejsce innym producentom mleka?
Zdecydowanie jest to bardzo fajne miejsce, gdzie można poszerzyć horyzonty, można zobaczyć coś nowego, no i spotkać się ze znajomymi z branży.
A wybiera się Pani na panel dyskusyjny?
Tego jeszcze nie wiem, jak znajdę męża, który gdzieś tutaj na stoisku którymś jest, to na pewno wybierzemy się.
Czym w ogóle zajmuje się Pani gospodarstwo?
Wraz z mężem prowadzimy gospodarstwo ukierunkowane na produkcję mleka. Mamy oborę wolnostanowiskową, doi u nas jeden robot i dodatkowo jeszcze zajmuje się produkcją serów. Nasza wieś położona jest w miejscowości Plebanka, jest to Radziejów, województwo kujawsko-pomorskie.